Witam wszystkich, z tej strony Marcin, zapraszam Was do obejrzenia kolejnego filmiku, tym razem Battlefield 4 na trybie Mistrz Broni. Gunmaster znany bardzo dobrze wielu z Was z Battlefield 3, wielu także znany z Call of Duty, bo z tego co pamiętam to było pierw Call of Duty, a dopiero potem w Battlefieldzie się pojawiło. Tak więc troszkę zerżnięte, no ale bardzo dobrze, słuchajcie, bo tryb jak najbardziej fajny. Taki do odchamienia się, powyżywania nawet trochę bym powiedział. I tutaj graliśmy na jakim chyba normalnym serwerze z normalnymi ustawieniami, ale zobaczcie sobie, może jednak nie. W każdym razie chciałem w tym filmiku wypowiedzieć się małe co nieco na temat patcha, który ostatnio wyszedł. Właśnie w tym patchu znalazł się nowy tryb Gunmaster, znalazły się nowe bronie w klasie chociażby technika, w klasie wsparcia, także pistolet w klasie snajpera. Od razu nie polecam, <laughs> bo jest to obrzyn, który no niestety, ale nie sprawdza się. On zadaje obrażenia w klatę jakieś 46% z bliska, przynajmniej w moim przypadku. No i niestety, ale dosyć długo trwa załadowanie kolejnej amunicji, tak więc no niespecjalnie mi się sprawdził. Sprawdziłem, no niestety. Wolę pistolet. Tak czy tak, razem z tym patchem wprowadzono różne zmiany. Co prawda, ja nie wiem dlaczego, ale na Battlelogu, gdzie sprawdzam właśnie w tym, co zmieniono, a więc ta cała lista jest wyszczególniona, co zostało zmienione, to nie widzę zbyt wiele rzeczy dotyczących pojazdów, które no, od razu widać na pierwszy rzut oka, jeżeli ktoś grał czy to łodzią szturmową, czy samolotem szturmowym, czy tym zwiadowczym, to od razu się rzuca w oczy, że coś zostało zmienione. No i właśnie, tutaj chyba nie ma co owijać w bawełnę i od razu takie pytanie do DICE. Co wy żeście, kurna, najgorszego, czy tam najlepszego narobili w tym Battlefield 4, tym patchem? No słuchajcie, żenada, żenada, bo ten patch zamiast tą grę usprawnić, zupełnie ją zmienił. I najgorszy jest wszechobecny lag. Ja wiem, że to się powtarza, że to słowo na moim kanale dosyć często może jest, ale słuchajcie, w Battlefieldzie ja rzadko kiedy na to narzekałem.
Tym bardziej na przykład w Hardline, w który bardzo fajnie chodzi, ale w Battlefield 4 po tym patchu są takie sytuacje, że prosi się po prostu o pomstę do nieba. Mówiłem w ostatnim filmiku, widzieliście zresztą na streamie, którzy ludzie oglądali i tutaj sytuacja chociażby nie tylko z Desert Eagle, ale były także i inne bronie. Ale wczoraj, kiedy grałem sobie z Tarnosiem, z Xendersonem, Marmelką, to były takie sytuacje, tak bliźniaczo podobne, że to aż bolało. Mowa tutaj oczywiście o strzelaniu do przeciwnika w plecy z odległości 1 metra, gdzie żaden z strzałów nie jest rejestrowany. Albo te kule znikają, albo my strzelamy po prostu w przeszłość, podczas gdy nasz przeciwnik jest w przyszłości. Wiecie na pewno, o co mi chodzi, a więc, że trochę przesunięty w czasie jest przeciwnik względem tego, jak my to postrzegamy. Wkurzające jest to niesamowicie. Mało tego, ja zaraz w trakcie tej rozgrywki, także po zakończeniu rozgrywki sprawdziłem sobie neta, bo mówię, coś jest nie tak. Na live'ie aż tak tego nie odczułem jak wczoraj chociażby. I sprawdziłem sobie po prostu mój ping, czy czasami gdzieś tam on nie szaleje, czy nie mam jakiejś sytuacji, gdzie jest to około, no nie wiem, 200 milisekund, czy może i nawet więcej. I słuchajcie, sprawdzam, a tutaj maksymalna ilość, jaką miałem na tym najbardziej odległym punkcie, to były 3 milisekundy. Sprawdziłem to kilkakrotnie i za każdym razem wywalało mi około 3 milisekund maksymalnie. Tak więc, no, prędkość można by <laughs> powiedzieć idealna. Idealna. Nic dodać, nic ująć. A tutaj takie sytuacje, że aż bolało i w pewnym momencie zaczął wkurw niesamowity ogarniać, bo wiecie, jak ja lubię snajperki w Battlefieldzie. Ale w przypadku, gdy dzieje się coś takiego, to macie przesrane po prostu, ponieważ na bliski kontakt strzelałem do gościa, celowałem cały czas przez tą naszą magiczną lunetę, że jak tylko wystawi głowę, to mu ją odstrzelę. I <laughs> widziałem tą smugę, która jest po wystrzeleniu pocisku, gdzie jest ona centralnie, przez niego przelatuje, ale okazuje się, że żadnego hitmarkera nie mam. O, i to było po prostu, to było najgorsze, co mogło być akurat w tych rozgrywkach. Tragedia, po prostu tragedia. Z tym, że ja, słuchajcie, zauważyłem jeszcze kilka rzeczy, które zastanawiam się, po co zostały wprowadzone. Przede wszystkim nerfienie niektórych pojazdów, nerfienie ich głównych lub też zapasowych broni, czy tych dodatków.
Mowa tutaj przede wszystkim o TV-kach na łodziach szturmowych, na myśliwcach szturmowych. Zastanawiałem się, co się dzieje. Wystrzeliwałem TV-ka i nie byłem w stanie nim nakierować, ponieważ zapierdzielał on tak szybko, że nawet z tej dużej odległości, tej takiej maksymalnej odległości, żeby mi ten TV po prostu nie zniknął z oczu, to nie byłem w stanie po prostu w miarę normalnie wycelować. To nie jest normalne. Słuchajcie, po co nerfić coś takiego? Ja nigdy nie słyszałem, żeby ktoś narzekał na to, że Tivik w jakimkolwiek setupie, z jakimkolwiek pojazdem był OP. Czy to w helkach, czy to w łodziach, czy to w myśliwcach szturmowych. I to była rzecz, która była bardzo fajna. Jeżeli ktoś to potrafił dobrze wykorzystać, tym bardziej, że wcześniej mieliśmy możliwość wystrzelenia dwóch pocisków raz po raz, w tej chwili musimy czekać bardzo długo na to, żeby ten drugi pocisk nam się załadował. I po co? Po co to? Ogólnie stwierdzam, że te wszystkie bronie, te wszystkie pojazdy, które są dostępne, dostały strasznego nerfa. I teraz po co zrobiono coś takiego? Jeżeli chcę grać tylko piechotą, bo do tego nas to zmusza, jeżeli chcę grać tylko piechotą, to wybieram sobie Battlefield Hardline. W Battlefield Hardline mnie to bawi, ponieważ jest to taka troszkę odskocznia, a więc bawię się tylko i wyłącznie piechotą. I pojazdy nie stanowią jakiegoś większego zagrożenia. W Battlefield 3, Battlefield 4, Battlefield Bad Company to są części, w których bardzo dużo ludzi chce pograć pojazdami. Uwielbiają je, uwielbiają latać, uwielbiają jeździć, uwielbiają pływać, robić kaszanę niesamowitą, rozpierduchę na maksa. I tu im się teraz nie uda tak szybko, bo niestety, ale nawet te bronie główne, a więc te działka, ja wczoraj miałem <laughs> zajebistą sytuację, gdzie po prostu w skuter wodny wystrzeliłem wszystkie pociski, jakie miałem załadowane w działku tym najmocniejszym na łodzi. I po ostatnim dopiero nasz magiczny skuter zniknął z powierzchni ziemi. Haha! Wszystkie pociski na jeden spieprzony skuter? No serio? Ja rozumiem, że on może nie być, powiedzmy, niech nie będzie to działko takie mocne na piechotę, ponieważ czasami można było robić rzeźnię. Ale po to jest to działko, żeby po prostu niszczyć te pieprzone pojazdy. Nieważne, czy to będzie skuter, nieważne, czy to będzie jakakolwiek łódź inna, czy coś jeszcze, czy na przykład śmigło. Żenada. Żenada, jeżeli chodzi, słuchajcie, o to.
I nie wiem, co zrobiono jeszcze ze snajperkami. Generalnie snajperki, mam wrażenie, że zupełnie inaczej, inna mechanika jest strzelanie ze snajperek, ale może to wynikać akurat z tego, że ma się to opóźnienie. Ale jeszcze tutaj wrócę do tego właśnie, dlaczego zrobiono coś takiego, dlaczego zrobiono, że na przykład TV-ki są słabsze, znaczy, że szybciej lecą, że te działka główne są słabsze. Miałem wrażenie, że nie wiem, pomimo tego, że nikt nie narzekał na to za bardzo, że po prostu nie chciano zrobić czegoś takiego, żeby ktoś, kto jest bardzo dobry akurat na przykład w myśliwcu, w łodzi czy w jakiejkolwiek helce, żeby był po prostu OP koleś. A więc, że będzie napierdzielał wszystkich, że będzie robił fragi 50 do 1 i tak dalej, i tak dalej. Powiem wam tak, jeżeli ktoś jest tak zajebisty akurat w helce, czy tam w jakimkolwiek innym pojeździe, że wbija takie wyniki, to to znerfienie wcale mu tego mocno nie utrudni. On i tak, i tak będzie mucił te osoby. Ale randomowi gracze, którzy nie są jakimiś prosami, którzy grają w piechocie, którzy od czasu do czasu zasiądą sobie za sterami jakiegoś myśliwca, czy tam helki, czy czołgu, to te osoby będą miały kompletnie przejebane. Ponieważ ta broń nie będzie dla nich tak skuteczna. A więc co zrobią? Pójdą po prostu walczyć w piechocie. Tak więc w tym momencie będzie taka sytuacja, że wsiada taki jeden Kowalski do czołgu, no i niestety ten Kowalski się zdziwi, bo te wszystkie osoby, które powinny, powiedzmy, walczyć w tym czołgu, one będą po prostu napierdzielać w piechotą i będą masakrować wszystko RPG-ami. Tak więc, kurczę, no słuchajcie, ja nie wiem, co oni mieli tutaj w głowie, ale ten patch absolutnie im się nie udał. Ten patch zepsuł. I z czystej ciekawości po raz kolejny sprawdziłem sobie Battleloga. Bo mówię, no dobra, ja narzekam, Tarnoś stwierdził, że w ogóle jest jakaś masakra, także Xenderson też mówił, że jest jakaś lipa, że to w ogóle nie gra się tak, jak grało się jeszcze przed patchem. I z czystej ciekawości sprawdziłem sobie Battleloga, forum i mówię, no może kurde, może to jest tylko moje wrażenie. Okazuje się, że <laughs> ostatnie posty, które można sobie przeczytać, to jest po prostu przeklinanie tego patcha. Że 90%, czy może nawet i więcej ludzi po prostu hejtuje to. Że nie mogą znieść tego, jak w tej chwili się gra w Battlefielda. Battlefield to powinna być taka mieszanka. Gra piechotą, a także gra pojazdami. A nie, że będziemy się tutaj bawić w Hardline'a czy w Call of Duty.
Po to są te maszyny, żeby robić spustoszenie. Jeżeli ktoś będzie prosem, będzie to robił bardzo mocno, ale zasłużył sobie na to, ponieważ grał w tym pieprzonym czołgu czy w tym pieprzonym śmigle setki, jak nie tysiące godzin. I tak to powinno wyglądać. Weźcie mi, napiszcie oczywiście w komentarzach, co wy uważacie o tym patchu. Mam nadzieję po prostu, że zrozumiecie mnie. A ja też chcę was zrozumieć, bo po prostu ja mam coś takiego. To nie jest coś, co ja sobie wymyślam. Ja, kurde, uwielbiam Battlefield 4, uwielbiam Hardline'a, uwielbiam Battlefield 3 i fajnie mi się w nie gra, ale jeżeli zachodzi jakaś kompletna zmiana, która niszczy tak naprawdę dla mnie rozgrywkę, to jest coś nie tak. Ja chcę o tym powiedzieć. Tak samo chciałbym, no, żebyście wy się wypowiedzieli, ale też żebyście po prostu, no nie wiem, od razu na dzień dobry nie dali palucha w dół, tylko dlatego, że mam takie wrażenie, że coś jest nie tak. Możecie oczywiście dać palucha w dół, bo <laughs> nikomu nie zabronię. Ale mówię, no <laughs> to słuchajcie, to wygląda naprawdę żenująco. I teraz kwestia oczywiście tego, czy coś da radę z tym zrobić, bo szczerze, wątpię. Trzeba by było kolejny patch. Borykamy się od samego początku z tym cholernym netcodem, że coś w nim nie gra. Bardzo dobrze rozwiązane jest to w przypadku akurat tutaj Hardline'a, ale tak jak mówiłem, tam ten system zniszczeń jest dużo, dużo mniejszy niż w Battlefield 4. Nie ma tego magicznego Levolution, aczkolwiek tam się zdarza jakaś burza piaskowa i tak dalej, i tak dalej, ale nie ma do tego tych zniszczeń niesamowitych i tak dalej, a więc ta gra nie musi tego dźwigać aż tak bardzo w Hardline, a w Battlefield 3, no w pewnym sensie no chcieliśmy tego, no i okej, niech to będzie, możemy mieć jakieś tam opóźnienia od czasu do czasu, ale nie tak, żeby po prostu po patchu, który powinien usprawnić tą naszą grę, że on w tej chwili coś całkowicie schrzanił. No mówię, tutaj jest oczywiście kwestia może też tego, bo na przykład pod ostatnim filmikiem ktoś mi napisał, że on nie ma w ogóle czegoś takiego jak lag, że no nie wiem o czym tak naprawdę gadam. No <laughs> słuchajcie, <laughs> jeżeli ja strzelam do kogoś centralnie mu w plecy z jednego metra, no to nie jestem sierotą po prostu, która nie wie, co robi, tak? Są sytuacje, w których możemy być wkurzeni i widzieć to inaczej, ale <laughs> nie takie, nie takie.
Ech, straszne, słuchajcie. Gunmaster, no fajnie się gra, ale też są sytuacje właśnie w przypadku Gunmaster, że utykamy przy jednej broni, chociażby pistoletach, snajperkach, bo właśnie no, najciężej z tego jest ubić. Tutaj oczywiście trochę przycupnąłem, stwierdziłem, że niech sobie przebiegną misiaczki i może uda mi się wsadzić kosę. Czy mi się to uda? Czy mi się to uda? No właśnie, zbliża się koniec meczyku, a więc może się uda, może ktoś inny wygra. Tutaj jeszcze, zobaczcie, oberwałem w plecy, ale biegnę do tego misiaczka, biegnę i proszę bardzo. I tys. <laughs> Zjadł nóża przez szyję. Zrobiłem mu krawat. Tak więc słuchajcie, no wypowiedzcie się na ten temat. Ja wiem, że to taki trochę hejterski w stronę tutaj Battlefielda, ale mówię, ja chcę grać w Battlefielda i chcę czerpać z niego przyjemność, a nie żeby dostawać patch i żeby mieć coś takiego, bo to odbiera całą tą przyjemność. Tak więc zobaczymy, co przyniesie następny patch, bo musi on być wprowadzony. Tak więc trzymajcie się i do zobaczyska. Pa, pa.